Chłapowo. Miało być poszukiwania, bo były dni sztormowe i bardzo dużo sygnałów wpłynęło takich, że warto się teraz przejść, że morze wyrzuciło no przeróżne cuda. I to się potwierdziło. Marcin, który tutaj stoi obok, był kilka dni temu, znalazł ciekawe rzeczy, no ale dzisiaj jest tak potężny wiatr, no że chyba odpuszczamy ten temat. Ale pojedziemy do wody i będą to mechelinki. Tam też po sztormach zawsze cuda się dzieją. I tam pojedziemy zobaczyć. Może akurat coś dzisiaj ciekawego uda się znaleźć. Już na samych kamerkach na nadmorski.pl widać, co się dzieje. No nie dałoby rady poszukiwać. Jeżeli nawet dałoby radę poszukiwać sobie, to ciężko byłoby cokolwiek nagrać, bo wiatr w mikrofonie siałby spustoszenie. Zdecydowanie mniej śniegu tutaj na półwyspie. Znaczy teraz ja już jestem gdzieś koło Pucka właściwie. I mam ile? 1,5 stopnia na plusie. Więc myślę, że zatoka i tam Mechelinki, to wszystko powinno być jednak spoko. No i dojechaliśmy na Mechelinki. Wydaje się, że faktycznie jest tutaj całkiem spoko. Nie jest tak paskudna. Znaczy pogoda, no szału wiadomo nie ma, ale przynajmniej tak nie wieje jak wiało w Chłapowie. No, co tu Marcin objazd zrobił po parkingu. Początkowo chciałem w bucikach i tylko się przejść po plaży jakieś, ale no tutaj jak jesteśmy w Mechelinkach i jest w miarę flauta, no to w gumę. Człowiek guma. Wykrywator? Jakieś tam mam wykrywatory. No jest tak tutaj jakby <laughs> lepiej, ale nie powiem, że jest ciepło, bo jest lodownia. I tu jakoś tak boczkiem, boczkiem, boczkiem. Zielony płotek, ale woda jest spokojna. Z tego co pamiętam, jak tutaj byłem, no nie wiem, ze 3-4 lata temu, to straszne kamienie w wodzie. <laughs> Ale jeżeli chodzi o kamienie, to już wprawa jest przynajmniej. To już powinno być łatwiej niż kiedyś. Nie no, jest całkiem spoko. A tutaj przed chwilą spotkaliśmy pracownika na budowie, który powiedział, żebym nie wpadł znowu do wody jak w Chłapowie, ale generalnie powiedział, że na TikToku widział, jak w Chłapowie jakieś rakiety wywaliło na brzeg. No, ciekawy temat, nam naprawdę trzeba wrócić. Mimo tych fatalnych warunków pogodowych, no to jak takie cuda się tam dzieją, to no trzeba, trzeba po prostu, nie? Ale najpierw jednak te Mechelinki, jak już jesteśmy. Kilka sygnałów przynajmniej. Na razie tak sobie kroczymy po plaży.
I to wykopię. A trzymam rękę tak <laughs> zawieszoną na tej klamrze od detektora. Marcin gdzieś poszedł za molo. Ja próbowałem trochę tutaj, z tej strony, ale masa jakichś takich dziwnych sygnałów, które nie idzie wykopać. Ale za chwilę zobaczymy, co tutaj dźwięczy. To ładny sygnał. 88, 82. Ale to jest jakiś syf tylko. To jest tylko takie coś. No niestety. O, tam jest torpedownia. A Marcin gdzieś tam z brzegu. Nie wiem po co. Taki kawał zasuwa. Może też tam pójdę, jak tutaj nic nie będzie. Nad morzem się nie dało, w Mechelinkach nie było nic. Natomiast 2 dni później śniegu było. I to sporo. Więc chyba wrócę nad jeziorko. Ale najpierw wykrywacz się ładuje, co by był gotowy do działań. A tutaj Kukirin G2 Max. Dostałem od Kukirinka, nie wiem, czy oni oglądali odcinek, że mi się G3 zepsuło. No <laughs> i dostałem nową. Więc no całkiem spoko. Ale tą G3 i tak zawiozę do naprawy, bo mam widza w Gdyni, który zajmuje się serwisem, naprawą takich elektrycznych hulajnóg, więc będę miał po prostu dwie. A to rozpakuję później. Teraz jadę nad jezioro. Ta G2 to jest chyba model słabszy od G3, tak by na logikę nawet wskazywało. Ale jak sprawdzałem i porównywałem parametry, no to nie różni się za wiele. Natomiast G2 oświetlenie, ona ma reflektor na dole, tak jakby nad błotnikiem, a ta G3 miała u góry taki panel, nie? Z tym LEDowym światłem. I to jest taka jedyna zauważalna różnica, jeśli chodzi o te dwie hulajnogi. Teraz nie jestem pewny, bo zasięg. Ta ma 80 km i teraz coś mi się kojarzy, że G3 miała tylko 60. Mogę się mylić, ale sprawdzę. Samo jeziorko, które tak ładnie obrodziło w srebro ostatnim razem, ale dzisiaj wietrznie. Natomiast ja muszę skorzystać z okazji, żeby tutaj poszukać, bo już za kilka dni kolejna akcja Podlasie i będzie to przynajmniej 3 miesiące. Tam już mam przygotowane sobie tereny, w których będę szukać. Zalew Siemianówka. Tam będziemy się bawić zdecydowanie najczęściej i zobaczymy, może tam też będzie dobrze.
Póki co trzeba jeszcze tutaj zabawić. No zobaczę. Wchodzę, bo co mam nie wchodzić? Coś tam miałem namieszane trochę w ustawieniach aparatu, no chyba teraz będzie lepiej. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ten obraz jest teraz troszkę ładniejszy. 60 klatek, Ultra HD. I w zasadzie tyle. 50 groszy na więcej, 20 groszówka, no czyli generalnie ponad złotówa. Tyle udało się rozbić lodu. Chodziłem głównie po tych śladach jak ostatnio, więc no dlatego tylko taki marny efekt, ale jak widać zawsze jeszcze coś wychodzi. Natomiast szkoda mi czasu na takie zabawy, trzeba poczekać, aż po prostu lód się roztopi. Do tego czasu ewentualnie nad morze. Też dzisiaj za bardzo już szukać nie da rady, bo za chwilę 15, będzie ciemno. Oczekuję na dostawę od kuriera, to będzie Webasto chińskie kolejne. Tym razem będzie zmontowane w mojej ciężarówce, którą wybieram się na Podlasie, bo tam w niej nie ma ogrzewania, takich cudów. No ale teraz już będzie, bo jazda zimą bez ogrzewania to katorga. W zeszłym roku tak się bujałem, ale w tym to już się zabezpieczę w ogrzewanko. Pora zobaczyć, co tu mnie wysłali. Więc wiadomo, że hulajnogę, wiadomo, że G2 i wiadomo, że ma 80 km zasięgu. Teoretycznie. Ale zapakowana jest. A, to jest baba w babie. Matrioszka. KUKIRIN G2 Max, tak jak ta moja poprzednia G3, wyposażony jest w potężny 1000W silnik, prędkość maksymalna 55 km na godzinę, zasięg między 60 a 70 km i kąt wspinania do 30 stopni. Tutaj tym motylkiem jest trochę to dużo bardziej wiarygodne, że się nic nie rozłączy podczas jazdy. Teraz wystarczy kierownicę przykręcić. Tutaj u góry są śruby imbusowe. W zestawie zestaw kluczy imbusowych, jakieś tu jeszcze śrubki. I co ciekawe, ładowarka to wiadomo, w zestawie była pompka. W G3 wtedy nie dostałem. To już mnie zaczęło zastanawiać. To jest tak jakby podpora do, proszę ja was, siedzonka. Tu będzie normalnie z siedzonkiem. No to skręcam.
Już zmontowana.
Połączenie GPS zostało zerwane.
Ten z tym GPS-em. To jest tylko postawione, bo ja raczej nie będę tego używał. I jest przykręcane tutaj normalnie z tej strony. I w tym momencie siedziawka działa. I tutaj wystarczy przekręcić kluczyk. O, teraz jest ustawiony. Tutaj są przyciski do włączania. I się odpaliło. Kierunkowskazy. Drugi. I klaksonik. Fajny wyświetlacz. I teraz trzeba byłoby zrobić testy na dworzu. Wiozę Kukirinka na serwis. Widz się odezwał z Gdyni. Ma tutaj serwis, składa takie rzeczy. Ulica Kartuska, ale naprzeciwko Żabki. Tylko że ja tu widzę bloki. Ale jest 46, ma tu być gdzieś 48. No na razie nie widzę. Może w blokach gdzieś tu? Zobaczymy. Tego samego dnia, po kilku godzinach, wstępna diagnoza. Zalany sterownik. No i teraz będzie wymieniony nowy sterownik, kosztuje 190 zł, ale będzie tutaj docierał z Chin, więc około 10 dni to potrwa. No ale najważniejsze, że da się to naprawić. Dużo mniej przyjemnie, ale widziałem na kamerach, że nie ma fal, flauta i bardzo dużo ludzi spaceruje po plaży. Na początek pewnie trochę po piachu, a tak to w kamloty do wody. Fal miało nie być, ale jednak są dość spore. I <laughs> ja za bardzo plaży nie widzę. No nie ma chyba jej. Woda wdarła się praktycznie pod sam klif, bo jestem w Chłapowie i tutaj to wybrzeże jest klifiaste, klifowe. No nie, tu może być ciężko z poszukiwaniami. I faktycznie sztorm porobił trochę tutaj dziwnych rzeczy, bo plaża wygląda jak nie nad Bałtykiem. <laughs> Same kamloty, takie błoto i to jest mocno ubite, twarde takie. Poszukiwania na plaży raczej sobie odpuszczę i zaatakuję od razu do wody. O, Gosia idzie z mantikorem. No i tutaj zrobiła się taka nie tyle wysepka, co bajoro. Fale zatrzymują się jakieś tam 30 metrów dalej, a tutaj jest wszystko wypukane i można sobie swobodnie brodzić. Plecaczek czterokomorowy o tyle dobry, że mieszczą się wodery. Mam tu jeszcze rękawice i chyba przypnę mikrofon. Chyba tak zrobię.
Od razu na wejściu dwie monety i to tak zależałe, bo te 50 groszy zielone. Wysokie sygnały też są. Ale tu będzie ciężko. Takie głazy. Jakieś sreberko upolować chociaż. Gwóźdź trzeba tu kurde. 61. Co to tam jest? Może mam, bo się uspokoiło trochę. Ale nic nie widzę. Bije na żelazo. Strasznie. 10 groszy, czy to w ogóle jakaś inna moneta jest? Nie wiem, w takim stanie, że to trudno rozpoznać. Świeżynki to nie są. I 5 zł? Chyba tak. 5 zł czy co? Tak, 5 zł. Proszę. Dobra. Na dzisiaj koniec. Nieco ponad 10 zł, ale fatalnie mi się dzisiaj szukało. Trochę poprzestawiałem w ustawieniach, nie było czasu i w rękawicach, żeby to pozmieniać. Cały czas jakieś żelazne sygnały, których nie było w sicie. Takie zmyłki.
Także no będę musiał troszkę tutaj popracować nad własnymi ustawieniami, wgrać sobie użytkownika ustawienia, żeby były zapisane, że jak tylko przychodzę nad morze, to tylko sobie swój program włączam i optymalne ustawienia, żeby były od razu. A dzisiaj to już po prostu za późno. No jak wpadłem wtedy do wody, to miałem zalane wodery i uwierzcie mi, że taki smród, jaki z tego teraz jest, moje ubrania teraz walą menelem. To jest ten paradoks, że jak menel jedzie tramwajem, to tramwaj jedzie menelem. <laughs> I tu jest podobna sytuacja. Straszny sztynks. Nie wiem dlaczego aż tak. Będę musiał te wodery jakoś wyprać, umyć od środka i porządnie wysuszyć, bo no wstyd gdzieś teraz iść. Jakbym się zeszczał. Czekamy na hamburgerki teraz. Ale tym to chyba nie zapłacę. Widać, jak one długo musiały leżeć w wodzie. Wypukało je chyba z jądra ziemi. Bez kitu. Niam, niam. To jest to, o czym mówiłem. Wyjeżdżamy ze strefy mroku. Wystarczy podjechać do Władysławowa nad Polskie Morze i się pogoda kasztani. A tutaj już bliżej Redy wychodzi słońce. Skręcam to siodło i idę sprawdzić, jak to jeździ, bo jestem ciekawy. Już dawno nie jeździłem, bo na tej G3 tam w Chorwacji chciałem latać, ale widzieliście, co się stało. No to na G2 polatam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można z hulajnogą zabrać?
Proszę, zapraszam.
Będę jeździł, wie pani.
Brawo pan. <laughs>
Nawet spoko pogoda do jeżdżenia. Oświetlanie zakrętów, czy co? Czy jeszcze tu ma światło faktycznie? Co powiem? Ta hulajnoga mogłoby się wydawać, że jak to na hulajnogę, no będzie toporna, sztywna i przejazdy przez jakieś krawężniki, nierówności mogą być uciążliwe. Ona jest tak zamortyzowana, plus to siedzonko, zobaczcie, jak na kanapie. Bardzo wygodnie się przez to jeździ. I teraz trzeba będzie zrobić test, ile kilometrów na pełnej baterii da się przejechać. Na ten moment wydaje mi się, że będzie to porównywalnie do G3, czyli około 60 km.
Co tutaj jeszcze trzeba odblokować, bo w tym momencie fabrycznie jest 25 km na godzinę, a może jeździć 55 km na godzinę. No i taką prędkość ja preferuję. W opisie filmu oczywiście znajdziecie namiary na tą hulajnogę wraz z kodem rabatowym, także będzie można sobie ją kupić dużo taniej. Oraz jeżeli interesuje Was więcej danych technicznych, to na stronie producenta znajdziecie odpowiedzi na wszystkie pytania. I mam nadzieję, że już niedługo zrobimy test G2 kontra G3. Jeszcze jedna hulajnoga do mnie jedzie, ale bardziej już szosowa. No i tam za bardzo nie będziemy testować, no bo wiadomo, Kukirin jako terenowa hulajnoga ma tutaj przewagę z tymi wszystkimi innymi. Jadę. Światła dają radę. LEDówki. Mgła już całkiem spowiła redę. Najbliższe dni to przygotowania do wyjazdu. Znowu Podlasie, znowu będą to przynajmniej 3 miesiące. Jestem już przygotowany na pewne rzeczy, aby tam filmy powstawały. Na pewno będą ciekawe poszukiwania, bo bardzo blisko będę miał do zalewu Siemianówka. Na Google Maps już widać, że trochę tam będzie zejść, trochę będzie kąpielisk i różnych terenów, w których będzie można testować dalej Manticora. Z nim będę musiał się uporać, troszkę poczytać jeszcze o ustawieniach, żeby go sobie pod siebie bardziej dopasować, żeby zżyć się tak jak z 800. Ten odcinek dobiega końca. W opisie filmu macie namiary na wszystko, co tam gdzieś tam kiedyś z tych współprac podostawałem, to co polecam. A jeżeli chodzi o hulajnogi, to zarówno G3, jak i tą nową G2 Max z tym siodełkiem. No naprawdę rewelacyjna to jest rzecz. Do jeżdżenia po mieście, wrzucać do auta i można się przemieszczać bardzo szybko, nie tracąc czasu na korki. Bardzo dużo jeździłem latem, no i moja G3 niestety gdzieś tam przez mój błąd została troszkę uszkodzona, ale niebawem będzie już z powrotem w moich rękach. No niestety zima, to takie odcinki troszkę ciężej sklecić niż jak to ma miejsce w przypadku lata, kiedy dzień jest długi i można wiele ciekawych rzeczy robić. No, ale jesteśmy już w nowym roku, byle do wiosny. Trzymajcie się, łapa w górę, ale jeżeli chcecie, no do tego komentarz i subskrypcja kanału. I widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze przed wyjazdem coś wrzucę. Bye!